Nazywam się Paula Hapel. Uczę liderów i specjalistów, jak zadbać o siebie i o swoje zespoły, tak by się nie wypalić. Na konferencji dla HR poświęconej tematyce benefitów poznałam Mikołaja z zespołu uPacjenta i nie mogłam nie skorzystać z okazji, by zapytać go, czy to prawda, że z badań krwi można odczytać wypalenie zawodowe.
Wypalenie zawodowe czy przewlekły stres, który się z tym wiąże, pozostawiają po prostu ślady w naszym organizmie i te ślady możemy wyczytać z badań krwi. Między innymi podwyższony poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, CRP, czyli te stany zapalne, które jesteśmy w stanie wyczytać, profil lipidowy, ale też takie podstawowe wskaźniki, które wpływają na nasze samopoczucie, takie jak witamina D, witamina B12. Jest to bardzo ważne, żeby minimum raz w roku takie badania zrobić, sprawdzić, czy właśnie nasze samopoczucie, które może być obniżone, nasz stres nie jest związany z wynikami naszych badań, a ich wyrównanie, uzupełnienie pewnych niedoborów jest w stanie poprawić nasze samopoczucie i sprawić, że jakość naszego życia będzie lepsza.